Sektor bankowy intensyfikuje działania, aby zachęcić do ugód jak największą liczbę kredytobiorców frankowych i ograniczyć swoje straty. Warunki ugód różnią się nie tylko między bankami, ale i w ramach jednego banku. Jak to teraz wygląda w mBank? Często zdarza się, że jeden klient dostanie zupełnie inną propozycję niż drugi w prawie identycznej sytuacji. Co więcej, banki kierują do tych samych klientów nawet po kilka różnych propozycji. mBank zaczął oferować zarówno ugody według modelu K N F, jak i indywidualne propozycje podlegające negocjacjom. Jakie taktyki stosuje mBank obecnie? Jedna z taktyk to do tych samych kredytobiorców kieruje kilka różnych propozycji ugód, a nie zawsze ta ostatnia jest najkorzystniejsza. Niestety mBank nie proponuje ugód dla osób, które spłaciły kredyty we frankach. Tu zalecany jest zawsze pozew. Warunki ugód są tak różne, że trudno ocenić ich opłacalność, jeśli ktoś nie jest biegły w tym temacie. Kredytobiorcy zawsze powinni skonsultować się z prawnikiem i dokonać własnych obliczeń oraz analiz, a nie opierać się tylko na tym, co mówi lub pisze przedstawiciel banku, nawet jeśli bankowiec twierdzi, że ugoda jest ważna tylko przez kilka dni. To typowa manipulacja banków, która ma zmusić frankowiczów do działania w pośpiechu i bez konsultacji z prawnikami. W wyniku ugody na pewno nie uzyska się takich korzyści, jak z unieważnienia umowy w sądzie. Bank najczęściej proponuje ugody, na których można stracić nawet setki tysięcy złotych, ale zdarzają się też takie, które po negocjacjach i modyfikacjach w pewnych warunkach mogłyby być do zaakceptowania. Nasza kancelaria wygrała już z mBank setki spraw w całej Polsce. Znamy ich taktykę i podejście do ugód. Jeśli dostałeś propozycję ugody od mBank, wypełnij formularz analizy na naszej stronie. Bezpłatnie przygotujemy indywidualną opinię dla Ciebie.